Witam wszystkich, nazywam się Katerina, jestem dietetykiem i w tym filmie opowiem Wam wszystko, co powinniście wiedzieć o Keto Probiotix, a także przekażę bardzo ważne ostrzeżenie, abyście nie, nie narażaj swojego zdrowia. Dlatego uważnie obejrzyj ten film i pozostań do końca, aby nie przegapić żadnego szczegółu. Keto Probiotix to rewolucyjny, w pełni naturalny suplement odchudzający opracowany przez czołowych naukowców jako rozwiązanie dla tych, którzy poniesieli porażkę i byli sfrustrowani za każdym razem, gdy próbowali schudnąć. Nadwaga to bardzo trudna sprawa. Nie podoba ci się to, co widzisz, gdy patrzysz w lustro, źle się czujesz ze swoim ciałem i wydaje ci się, że wszystkie ubrania, które przymierzasz, nie wyglądają dobrze. Nawet jeśli starasz się stosować zbilansowaną dietę i regularnie ćwiczyć, nic się nie zmienia. Próbowałeś wszystkiego, ale nie możesz stracić ani grama. Każda utracona waga wraca do tego, co było wcześniej. Ale to nie twoja wina. Twój metabolizm jest powolny i potrzebujesz pomocy z zewnątrz. W takim razie Keto Probiotix jest najlepszym wyborem, jakiego możesz dokonać. Keto Probiotix przyspiesza metabolizm i zmniejsza apetyt poprzez stymulację spalania tłuszczu dwadzieścia cztery godziny na dobę, bez konieczności forsownych ćwiczeń i restrykcyjnych diet, które powodują głód. Keto Probiotix pomoże Ci schudnąć, poprawi Twoją samoocenę, pozwoli Ci nosić ubrania, które już nie pasują. Twój mąż będzie patrzył na Ciebie z większą przyjemnością i wszyscy będą Ci mówić, jaka jesteś szczupła i piękna. Zauważysz także znaczną poprawę nastroju i usposobienia, co da Ci więcej energii do zabaw z dziećmi i lepsze wyniki w pracy. Dzięki stopieniu tłuszczu z brzucha, pleców, ud, ramion i twarzy poczujesz się młodo, pewnie i lekko. Ale bądź bardzo ostrożny! Tylko oryginalny Keto Probiotix może zapewnić wszystkie te korzyści. Wysoki popyt na ten produkt spowodował powstanie wielu podróbek, jednak oryginalny Keto Probiotix sprzedawany jest wyłącznie na jego oficjalnej stronie internetowej. Podrabiane produkty oprócz tego, że nie działają i powodują utratę pieniędzy, mogą również zagrażać Twojemu zdrowiu. Aby pomóc, w opisie tego filmu zamieściłem link do oficjalnej strony internetowej. Dzięki temu masz pewność, że otrzymasz oryginalny produkt. Po kliknięciu linku w opisie zostaniesz przekierowany na oficjalną stronę internetową, gdzie będziesz mógł złożyć zamówienie. Wystarczy wypełnić pola swoim imieniem i nazwiskiem oraz numerem telefonu i poczekać na telefon od przedstawiciela, który wspólnie z Tobą zdecyduje, ile zamówić. Produkt dotrze do Twojego domu w ciągu kilku dni, a płacisz tylko wtedy, gdy go otrzymasz. Ale pospiesz się! Tysiące ludzi z całego świata odkrywa niesamowite efekty Keto Probiotix i zamawia do sześciu jednostek na raz. Aby utrzymać jakość produkcji, produkt Keto Probiotix ma ograniczoną produkcję w ciągu roku. Oznacza to, że popyt może szybko przewyższyć podaż, więc musisz działać szybko, aby dokonać zakupu, zanim skończą się zapasy.
Należy pamiętać, że ten produkt jest sprzedawany tylko na oficjalnej stronie internetowej, a link do oficjalnej strony internetowej znajduje się w opisie tego filmu.